Mam prawie 2 metry wysokości, więc nawet kiedy próbuję być miły, nie jest dla mnie problemem zastraszyć dziecko. Na przykład na spotkaniach rodzinnych dzieciaki często chowają się za nogi swoich matek, widząc spoglądającą na nich z odległej góry groźną twarz. Ale pomówmy o innym przypadku. Pewnego razu już nieźle podpity byłem z kumplem w Tesco, rozglądając się za gęsiwem i innymi towarami. Przechodziłem właśnie obok działu z zabawkami, gdy usłyszałem i zobaczyłem małego dzieciaka na oko 5-7 lat w tych luzackich, nowych, młodzieżowych, nowoczesnych, dynamicznych ubraniach, świadczących o nie najlepszym guście jego rodziców. Dzieciak był nieznośny, wrzeszczał, darł się i awanturował, że było go słychać 5 alejek dalej. Powiedziałem do kumpla, pierdnę temu gówniarzowi w twarz. Patrz i ucz się. Poszedłem spokojnym krokiem w kierunku alejki, obserwując scenę przyszłej zbrodni. Mały gówniak krzyczał na swoją matkę, że jest debilką za to, że nie chce mu kupić jakiejś jebanej figurki z współczesnym He-Manem. Jakby to chociaż chodziło o jakąś grę czy coś, ale ten dzieciak chciał najbardziej gówniany typ zabawki ever. Dyskusja wyglądała mniej więcej tak. Kupiłam ci ostatnio i zepsułeś, nie dostaniesz nowej.
Zamknij się, ja chcę! Tylko tej mi brakuje!
Nie mam teraz pieniędzy.
Głupia jesteś, idiotka, ja chcę!
Matka miała na około 20 parę lat, więc wpadka z bonusem bankowa. W owym czasie byłem na diecie składającej się z Chińczyka i mrożonych z pierogów ruskich. Akurat w momencie, gdy się przyglądałem, poczułem znajomy pomruk w jelitach, świadczący o rychłej konieczności wysrania się. O, przygodo! Poszedłem nieco bliżej, udając zainteresowanie zabawkami z kucykami, rozważając jednocześnie ich pedalstwo. Kto dorosły to kurwa ogląda? Dzieciak krzyczy:
Jebaj się, nienawidzę cię!
Matka przewraca oczami i odwraca się od dzieciaka, próbując go ignorować, a ten mały skurwiel klęka i zaczyna rozpakowywać jebaną figurkę. W samą porę, gówniaku. Ustawiam się naprzeciw niego, jakieś pół metra odległości, on cały zaaferowany rozrywaniem pudełka i tych plastikowych gówien, co trzymają zabawkę, nie zauważa nic. To już ten czas. Pochylam się, aby sięgnąć zestaw klocków Lego ze strażakami i policjantami. W tym momencie moja dupa zbliża się na jakieś 10 centymetrów od jego twarzy. Teraz generalnie najlepszą taktyką jest zastosować chłód, jebnąć bombę, odejść po kilku sekundach, jakby nic się nie wydarzyło. Zwykle odchodzę do alejki obok i z przyjemnością słucham reakcji dzieciaka, ale dziś było inaczej. Nie mogłem się powstrzymać. Odwróciłem się i patrzyłem na niego, upewniając się, że celuję dobrze. Jestem tak blisko, że prawie na nim siedzę. Kumpel widząc to nie może już się powstrzymać i dławiąc się wydaje dźwięki jak upośledzony mamut na hiperwentylacji, będąc przy tym głośny co najmniej jak człowiek małpa.
Dzieciak natychmiastowo podnosi głowę, szukając źródła śmiechu. Teraz jedyne co widzi to moja dupa, skierowana prosto w jego stronę. Moje uczucia rozciągają się od niekontrolowanej radości do paniki, bo przecież złapałem z nim kontakt wzrokowy. Dzieciak instynktownie szuka wzrokiem matki, ale ona już dawno zdążyła wykurwić prawie na koniec alejki, odwrócona plecami do nas. Czas zastyga na moment, gdy patrzę się w jego zdziwioną, naiwną twarzyczkę. Wstępny podmuch był potężny i hałaśliwy. Przysięgam, widziałem, jak jego włosy lekko załopotały jak flaga na wietrze. Gdyby nie fakt, że byłem w spodniach, zapewne mógłbym zdmuchnąć pustą puszkę po fancie. Nazwałbym to bardzo zabawnym pierdem kategorii co najmniej A+. Jednakże to, co nastąpiło potem, było iście przerażające. Natura Bąka zmieniła się nagle i niespodziewanie. Z postaci wesołej Rugrohanu jakby znikąd ewoluował w nikczemne, syczące i podstępne wyziewy. Zdaje się, że ten mały hałaśliwy gówniak odnotował tę transfigurację wcześniej niż ja, bo wyginał rozpaczliwie swój kark, próbując uciec od spersonifikowanego zła, wdzierającego się w głąb jego duszy. Ze względu na jego pozycję, klęczał trzymając kurczowo zabawkę, cały jego wysiłek był daremny, jedyne co mógł zrobić to pochylić się w przód. A to oznaczało pewną śmierć. Z jednej strony ja, z dogodnej pozycji mogłem umknąć w każdej chwili, a z drugiej strony on. Biedny i unieruchomiony. Odliczałem tylko czas, w którym cała tortura się zakończy. To wszystko trwało może 4 sekundy, ale dla tego dzieciaka to była cała wieczność. Długoterminowe uszkodzenie mózgu, które z pewnością zaszło u tego malca, tylko spotęgowało efekt. Kiedy skończyłem moje dzieło, nastąpiła chwila brzemiennej ciszy. Dzieciak był zaszokowany i oszołomiony. Nikt nigdy się temu małemu psycholowi nie postawił w taki sposób, jak ja to zrobiłem. Zebrałem uczucia całego świata i wypełniłem nimi mój pierd. Poruszyłem się jako pierwszy. Odkładając zestaw klocków Lego na półkę, odszedłem parę kroków i patrzyłem na niego przez kilka chwil. Jedyną rzeczą, jaką teraz mógł zrobić, był rozpaczliwy płacz. Kumpel, węsząc zagrożenie, zaczął pospiesznie umykać w kierunku wyjścia. Matka odwraca się i widzi swoje płaczące dziecko z otwartą zabawką i mnie, zajmującego się swoimi sprawami. Podchodzi do niego i pyta, co się stało, lecz dzieciak nie może mówić. Jedyne dźwięki, jakie udaje mu się wydobyć z gardła, to Skupiam się jak mogę, byle tylko się nie roześmiać. Jeszcze raz odwracam się w stronę dzieciaka, rzucając mu nonszalanckie spojrzenie, po czym spokojnym krokiem wychodzę z alejki.
Dzieciak, wyczuwając, że jego zamachowiec może się wymknąć bez konsekwencji, skupia się na chwilę i krzyczy:
On pierdol na mnie!
Czuję, że wskazuje na mnie palcem, ale nadal udaję, że nic nie wiem o całym zajściu. Już prawie wyszedłem za regał, gdy matka krzyczy: Proszę pana, halo! Odwracam się zaskoczony. Kto? Ja? Tak! Czy pan właśnie pierdnął na mojego syna? Szybko rozważając różne opcje odpowiedzi, wybrałem rżnięcie głupa. Co? W sumie tak. Tak zrobiłem. Na mojego syna? Cóż, zależy jak na to patrzeć. Mam na myśli, co pani rozumie przez na pani syna. Jak pan mógł to zrobić? Dlaczego? W tym czasie dzieciak już nieco otrząśnięty zmienił wyraz twarzy na typowy, schadenfreudowy uśmiech, widząc mnie w tarapatach. Pomyślałem, pierdol się gówniarzu, ja tu jestem mężczyzną i będę pierdział na ciebie, jeśli sprawia mi to przyjemność. Skierowałem więc do niego wzrok i powiedziałem do matki: ponieważ cały sklep musiał słuchać, jak pani dziecko zachowuje się jak małe, wkurwiające, śmierdzące gówno. Postanowiłem więc potraktować go w odpowiadający temu sposób. Matka patrzy na mnie, na dzieciaka, na rozjebane pudełko po zabawce, zbita z tropu mówi tylko: Idź pan stąd. To moja szansa. Odwracam się i szybkim, zdecydowanym krokiem wychodzę ze sklepu. Po drodze widzę czarne kule kamer przemysłowych i przed moimi oczami przelatują mi wszystkie znane historie o napastowaniach seksualnych. Dopiero teraz pomyślałem, jak bardzo przejebane mogłem mieć. Kumpel, instynktownie wyczuwając zagrożenie, czeka już pod wyjściem do Tesco z włączonym silnikiem. Wsiadam, odjeżdżamy z miejsca zbrodni niezauważeni.